Urządzenia służą nam dłużej, jeśli odpowiednio o nie zadbamy. Dotyczy to także pralki. Dlatego tak istotne jest jej cykliczne czyszczenie. Zacznijmy od pojemnika na detergent. Przynajmniej raz w miesiącu wyjmij go, opłucz pod bieżącą wodą, dodatkowo wyczyść miękką szczoteczką. Teraz pora na filtr, którego regularne czyszczenie jest bardzo ważne i powinieneś je wykonywać co około 20 cykli. Zanim wyczyścisz filtr, odpompuj dwukrotnie wodę z pralki, wybierając program Odpompowanie. Następnie podłóż pod filtr płaskie naczynie lub gruby ręcznik. A teraz otwórz zaślepkę, wykręć filtr, obracając go w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Usuń wszystkie zgromadzone tam zabrudzenia, wkręć filtr z powrotem i zamknij zaślepkę. W utrzymaniu czystej pralki przydatny jest program Autoczyszczenie, który powinieneś włączać co 25 cykli. Na szczęście pralka sama Ci o tym przypomni. Dzięki funkcji Clean Reminder na wyświetlaczu pokaże się specjalna ikona. Upewnij się, że pralka jest pusta, następnie, żeby uzyskać lepszy efekt, dodaj specjalny środek do czyszczenia pralki. Wciśnij programy dodatkowe, wybierz program i włącz start. W trakcie programu woda osiąga temperaturę 90 stopni Celsjusza i skutecznie sterylizuje wnętrze pralki, a regularne korzystanie z tego programu wydłuża żywotność urządzenia. Pralka Amica posiada wymienne łożyska oraz grzałkę. A co to oznacza? Że w przypadku usterki można wymienić części, zamiast kupować nową pralkę. Pamiętaj, do czyszczenia obudowy i plastikowych części nigdy nie stosuj silnych detergentów, szorstkich gąbek czy rozpuszczalników.